Od kiedy South Park liczy się ze zdaniem innych?
Come on down South Park and meet some friends of mine.
To się ciśnie na usta, kiedy patrzymy na jeden z najbardziej bezczelnych serialów w historii.
I got Kenny, you bastard.
Trey Parker i Matt Stone, tworząc ten serial animowany nie dla dzieci, powiedzieli sobie, że nigdy nie ugną się cenzurze i zawsze będą mówić to, co będą chcieli. To nieraz było polem do rozmawiania na temat tego, czy powinni nagrywać i jak, ale oni się niczym nie przejmowali. Naśmiewali się z religii, z chrześcijan, muzułman, mormonów, z scjentologów, naśmiewali się z prezydentów Stanów Zjednoczonych, naśmiewali się z celebrytów, naśmiewali się z aktorów, no i oczywiście z Kanady.
Excuse me, Tans. Yes, Philip?
South Park nie znało granic i za to ich właśnie kochaliśmy. Po drodze dostaliśmy film pełnometrażowy, który rozniósł się niesamowitym echem. Był genialny. Ścieżka dźwiękowa z tego filmu? Ja do dzisiaj ją znam na pamięć.
Shut your fucking face, Uncle Fucker!
Dostaliśmy dwie wspaniałe, można by rzec, e, gry, e, ostatnie, mówię o, o dwóch ostatnich grach, które rozbawiły i rozśmieszyły do łez. No ale co dzieje się teraz? Odcinki są cenzurowane, wielkie wytwórnie, które stoją nad South Parkiem, mówią, co być powinno, a co nie, co może pójść, a nie. Weźmy na przykład żarty z Donalda Trumpa.
We call the demonic forces! Appear before us at my birthday party!
Ta-da!
Przez jednych odbierane są jako obowiązki satyry, które powinny uderzać w prezydenta. Z drugiej strony e, są postrzegane jako elementy walki politycznej.
What Fox News really wants to know is, are you Satan?
No, I'm not Satan.
We're just sort of hanging out.
Czy tak powinno? Myślę, że twórcy South Parka nigdy do tego nie dążyli. Oni po prostu chcieli drwić ze wszystkiego.
You're such a fat ass, Cartman. At least I'm not stupid Jew. What, what, what?
E, jakie jest wasze zdanie? Czy South Park jeszcze jest ostry na tyle, żeby nas bawić? Dajcie znać w komentarzu. E, ja jestem Geek. Cześć!
What garbage?
Well, what do you expect? They're Canadian.